Cześć! W tym filmie rozwiążę dla Was zadanie numer pięć, które pochodzi z matury z dwudziestego trzeciego roku i jest z formuły dwa tysiące piętnaście. Widzimy tutaj zadanie, które dotyczy działu wiązań chemicznych. Tu mamy wstęp, to najlepiej przeczytać sobie po cichu, jak zatrzymacie nagranie. Natomiast o co chodzi? Chcemy narysować wzór elektronowy cząsteczki C trzy O dwa. I egzaminatorom chodzi o to, że nie spotkaliście takiej cząsteczki w podręczniku na lekcji i macie po prostu wykazać się umiejętnością, a nie yy, po prostu robieniem czegoś z pamięci, z zeszytu. Że to już ktoś Wam kiedyś podał i z pamięci po prostu yy, mogłoby to być zrobione. Tu chodzi o umiejętność wykazania Waszego logicznego myślenia na bazie znajomości teorii. Tak więc nie widzieliście nigdy wcześniej tej cząsteczki i macie się pokierować przede wszystkim regułą oktetu i dubletu. No i co widzimy? Znaczy, są tu pewne podpowiedzi, że na przykład cząsteczka ma budowę liniową, czyli jeśli nam wyjdzie nieliniowa, to odrzucimy nasz pomysł. Tak? Wewnętrzne atomy węgla, skrajne atomy tlenu. Później jest, że reaguje z wodą, ale to już będzie zadanie yy, po prostu tam szóste. To na razie nas nie, na razie się skupiamy na piątym. No i tak, powiedzmy, że ja tutaj zrobię taki pierwszy pomysł, który mógłby komuś przyjść do głowy. Narysujemy sobie trzy atomy węgla. Jeden, drugi, trzeci. Tlen ma wystąpić tylko dwa razy. I tlen ma mieć sześć elektronów walencyjnych i węgiel ma tutaj po cztery. O. No i teraz chcemy, żeby dążyli wszyscy nawzajem do oktetu. No do dubletu tutaj nie zrobimy. Czyli tak, ten tlen chce się połączyć do dwóch sąsiadów i do tego, i do tego powiedzmy. Więc nie może od razu złapać dwóch elektronów. Niech złapie sobie po jednym elektronie od każdego z węgli.
I nawzajem węgiel pobierze jeden elektron sobie tutaj stąd i tutaj stąd. Utworzą nam się wiązania pojedyncze sigma. To jest taki, dobrze, to jest brudnopis, więc na prawdziwej maturze ja to bym oczywiście w brudnopisie sobie zrobiła najpierw. No bo jest ryzyko, że za pierwszym razem nie wymyślicie czegoś od razu dobrze. Więc miejmy to na uwadze, że to jest zadanie typowo problemowe. I teraz ten węgiel tutaj z tego miejsca też sobie myśli, że chce się połączyć. Tlen też. Czyli damy, powiedzmy, że innym kolorem zrobimy, o, czyli tak połączymy go i tak połączymy następnego. Może o, tak zgarniemy. I nawzajem, nawzajem to niech będzie seledynowe. I może tak. O, poprawimy w ten sposób. O, i to jest tak jakby tutaj wszystko całe razem. O, w ten sposób. No i ten węgiel, ten trzeci, też sobie zgarnia, o, tylko tak. No i musimy teraz zweryfikować, czyli sobie napiszemy weryfikacja pierwszej, pierwszego pomysłu. I teraz na czym ona ma polegać? Po prostu, czy wyjdzie nam struktura liniowa? Tak jak chce polecenie. Czy wyjdzie struktura liniowa? No i oczywiście też jeszcze, czy wszyscy mają oktet. Mają oktet. Czy jest to spełnione? No i teraz sobie spójrzmy. Znaczy, ja od razu już widzę, bo tak, patrzymy sobie na ten węgiel tu i na ten ostatni, no to one mają swoje cztery elektrony. O, może tym pokażemy. Swoje cztery elektrony. I okazuje się, że teraz ma piąty elektron, bo już pobrał. No to jeszcze trzy do oktetu brakuje. No to można by sobie tu pomyśleć, no to fajnie, bo tu będę mieć trzy elektrony przecież od tego sąsiada i ten węgiel też ma te swoje trzy tutaj, tylko że wtedy trzeba byłoby zgarnąć, zobaczmy jak, trzeba byłoby zgarnąć w trochę inny słup i wybierzemy może tutaj tym kolorem, o, zagarnęlibyśmy i musiałyby się zawinąć w okrąg te atomy. No spróbujemy je zawinąć. Czy teraz ja tu przesunę kawałek.
O, i narysujemy z tej części. Czyli przerysowując. Pierwszy węgiel, drugi, one się złączą potrójnym wiązaniem. To jest to miejsce tutaj, o, to pomarańczowe uwspólnienie. Dalej idzie do tlenu, do węgla, do tlenu. Zamyka się taki cykliczny fragment. Uzupełniam, gdzie jeszcze mi wolne pary elektronowe zostały. No to widzę, że tutaj są cztery wolne kropki, czyli dwie pary elektronowe. Z tej części też cztery wolne kropki. Tak? Ten środkowy węgiel na naszym rysunku wyszedł teraz cyklicznie. Może zaznaczymy, zaznaczymy, o, tutaj ta kropka i ta, czyli jedna para elektronowa by wyszła nam. No i teraz widać, że coś się nie zgadza, bo ten środkowy węgiel nie, nie potrafił dokonać, tej, dokonać tego oktetu uwspólnionego. I druga, druga tutaj kwestia, czyli to zanotujemy, o. Czyli w tym pomyśle, gdy poddajemy go weryfikacji, to środkowy węgiel nie ma oktetu, a w dodatku te sąsiadujące węgle, sąsiadujące atomy C tworzą strukturę liniową i ta cząsteczka jest bardzo, bardzo naprężona. Byłaby naprężona, gdyby istniała. No bo już teraz widzimy, że ten pomysł weryfikujemy negatywnie. To był po prostu zły pomysł. Czyli nie może zamknąć się no, w cykliczną taką postać. W pierścień. Pierścień. O, czyli to będziemy musieli odrzucić wtedy, gdyby komuś to przyszło do głowy. Oczywiście też rozwiązywanie sprowadza się do tego, że czytamy sobie kilka razy wskazówki wstępne. Więc to, co podkreśliłam tutaj na pomarańczowo, na pomarańczowo, że powinno wszystko mieć budowę liniową i kolejne atomy wewnętrzne to węgle i atomy tlenu skrajne. Czy teraz zrobimy tak, jak prawidłowo powinno to się tutaj ułożyć. Tą weryfikację tu przesuniemy. To powiedzmy, że tam na czerwono przekreślimy. Po prostu przekreślimy, że to nie. I teraz co dalej?
Ułożymy, dobrze, co napisali jeszcze raz. Atomy wewnętrzne stanowią atomy węgla. No to tlen. Oj, tylko jeszcze tak, tutaj musimy, żeby było widać C i tu zrobimy O, tutaj O. Też zrobimy kolorami, żeby było łatwiej. sześć dla tlenu i teraz po cztery dla węgla. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Liczenie na palcach dosłownie. Więc zadanie jest tylko w ten sposób utrudnione, że raczej nie ma tego związku w, w zbiorach zadań, także jest to coś nowego. Coś nowego, raczej niespotkanego. Zresztą ten podręcznik anglojęzyczny, tak? House Inorganic Chemistry. Dobrze. Wracając tutaj. Czyli za, yy, zapętlimy sobie uwspólnione elektrony. Temu tlenowi brakuje dwóch. No dobrze, to temu węglowi brakuje czterech elektronów walencyjnych, czyli tu sobie zgarnia od sąsiada dwa i tu dwa. Ten węgiel zagarnia sobie znowuż dwa z lewej, dwa z prawej. Ten węgiel zagarnia sobie i od tlenu, i od tego środkowego kolegi. No i ten tlen też tutaj jest zadowolony. Zobaczmy, że żadnego wiązania koordynacyjnego nam nie, no nie pojawiło się żadne koordynacyjne wiązanie. I teraz już prosta sprawa. Mieliśmy za pomocą kresek yy, zrobić, czyli ojej, no, no tak, budowę liniową. Będzie budowa liniowa jak najbardziej. Podwójne wiązania, podwójne wiązania. Wolne pary elektronowe musimy zaznaczyć. Czyli zaznaczamy. Atomy węgla tu wewnątrz nie mają wolnych par elektronowych. I zauważmy, że tak, wiązanie podwójne, wielu z Was zapamiętuje, że to jest wtedy hybrydyzacja S P. Ale to tak nie jest, bo my mamy i na prawo, i na lewo to wiązanie pi, czyli jest hybrydyzacja S P, ale teraz już wybiegam do pytania drugiego fragmentu pytania, bo aby wyjaśnić budowę cząsteczki i pytają nas, hybrydyzację typu S P przypisuje się orbitalom. No i teraz ilu atomów? Czyli mamy jeden atom, drugi, trzeci. Te trzy atomy mają hybrydyzację S P, czyli trzy atomy węgla, tak, bo tu jest, i liczba wiązań sigma w cząsteczce wynosi ile? No to zakolorujemy teraz jedno wiązanie sigma, drugie, trzecie, czwarte. No tak, cztery wiązania sigma, czyli zaznaczymy, zaznaczymy to. Wybierz, zaznacz jedną odpowiedź, tak, czyli bardzo łopatologicznie tutaj nam mówią. I zadanie rozwiązane. Więc nie, przede wszystkim trzeba nie bać się tego, nie bójcie się, że za pierwszym razem możecie wymyślić coś błędnego, bo na tym ma właśnie polegać umiejętność weryfikacji zgodności z jakąś teorią. Tak, z podręcznika znacie teorię, a w praktyce macie zastosować nawet jakiś nieznany przykład. To w tym filmie tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!